Właśnie minął mój drugi dzień w pracy. Koniec obijania się, cztery miesiące. Siedzieć na tyłku i praktycznie nic nie robić to nie jest dla mnie. Ale przynajmniej czas wykorzystany na spotkanie z Justynką, kochaną moją. Mówię wam, jak to tu wygląda. Jest różnica, jest różnica po pierwsze. Mam nadzieję, że nic mi nie wyleci z głowy, bo tak myślałem właśnie, co powiedzieć. Po pierwsze, wielkość tej szklarni. Ona jest chyba czterokrotnie większa powierzchniowo jak yy, ta szklarnia, gdzie pracowałem. Tego jest pełno, naprawdę. No to jest kolos. No tam ścieżki na końcu nie widać. Końca, <laughs> końca ścieżki nie widać tej betonowej. Yy. Z kamerą się na razie wstrzymujemy, na razie nie będę tam się wygłupiał, bo różne rzeczy mogą być. Pamiętajcie, że to jest mój dopiero drugi dzień w pracy. Druga rzecz, no, która mnie troszeczkę tak przeraziła, ale już się przyzwyczaiłem powoli, to mnie yy, wrzucili na opuszczanie, na zakę. To jest ciężka robota, tym bardziej, że tak jak mówiłem, już dawno tego nie robiłem, w ogóle dawno w szklarni nie byłem. Siedzi się, stoi się na wózku u góry, no i opuszcza, przekręca się haczyki z pomidorami, one są w tej chwili ciężkie. No ja to odczuwam właśnie w dłoniach, tak na razie, no tylko w dłoniach, no ale kwestia przyzwyczajenia i będzie dobrze. Nie pierwszy, nie ostatni raz to robię. Przerwy są inaczej, dziwne, bo są trzy przerwy półgodzinne. Zawsze były u nas tam w starej robocie były dwie piętnastki, jedna pół godzina, nie wiem. Tak, tak zdecydowali. Jest jakiś nowy, nowy kierownik, czy tam szef, dla niego mówią szef, ale Jordi się nazywa, no, który tam sobie to zarządził. Następna rzecz, jak czymś, jaka jest różnica. Mam przyporządkowany numer pracownika. Na początku tak mówię, no kurde, jak w obozie normalnie numer. No muszę, musiałem go zapamiętać. Wczoraj, wczoraj to byłem tam w szoku, to, w szoku totalnym, także miałem problem z zapamiętaniem tego numeru czterocyfrowy. Oprócz tego trzeba pamiętać kod pracy, czyli tak jak opuszczanie to ma swój kod, zrywanie pomidorów swój, jakieś tam cięcie liście swój i tak dalej. Tych kodów jest pełno. No ja mam tylko ten jeden na razie na opuszczanie. Ale pocieszyłem się tym, że w komputerek, tak jak przy co drugi słup w szklarni są te komputerki zamontowane, które mają połączenie z systemem komputerowym. No i po skończeniu tam, po opuszczeniu dwóch rajek wbijam ten swój kod, kod pracownika, no ale wyskakuje moje imię, nazwisko, także nie jestem tylko i wyłącznie numerem. No i muszę wpisać numer mm, pracy, którą wykonywałem i dwa numery rajek, bo tam dwie rajki się robi i dopiero się wpisuje wykonaną robotę. Niby tam jakieś normy kiedyś były stosowane, ale nie wiem, jak to teraz wygląda. Nie, tam nikt nie leci, słuchajcie, ja robię to, co robiłem, to, co wykonywałem przy opuszczaniu w starym zakładzie, także z tym kłopotu raczej nie ma, tam nikt się do mnie nie przyczepił, tam, tam, tam tak, też taki Andrzej pracuje, chyba w moim wieku będzie, to tylko powiedział tam pokrótce, co, na co uważać, na co robić i tak dalej, ale widzę, że wszystko to leci yy, tak, jak powinno być, że się nie ma do czego za bardzo przyczepić. No wózki są fajne do dojeżdżenia, bo są stabilne, nie trzęsą, nie telepią, tak jak tam było, tam naprawdę niektóre te wózki to były tragiczne. Szyny w miarę wypoziomowane na te, pod te wózki, także też jest, to jest ten plus. Mój taki największy minus to to, że na cały czas będę opuszczał, ale mam nadzieję, że tam jakoś to się da rady yy, tak pokombinować, żeby jakaś wymienna praca była, bo można ocipieć. Ale jeden wielki plus. To jest taki plus nad plusami, jeżeli chodzi o tą pracę, bo słuchajcie, no opowiadałem wam, że yy, w starej firmie właściciel miał jakąś fobię, dostał na punkcie yy, mojego słuchania audiobooków. Nie mógł tego przeżyć. No i wczoraj właśnie Jordi szedł i się go pytam, nie, czy to jest problem. Czy to jest problem, żebym sobie słuchawki miał w uszach? On mówi, że jedną, tak, nie ma kłopotu, ale ja mówię do niego, że wiesz, ja słucham książek, cicho mam, yy, wszystko słyszę dookoła. A on mówi, dobra, to nie ma sprawy. No i właśnie to jest ten plus, że ja sobie yy, wyłączam się, włączam sobie książeczki, robię swoje i jest zaje fajnie. I opalony będzie, bo jednak pod tą szybą człowiek się opala. Już dzisiaj taki widzę, już trochę przyrumieniony jestem albo przegrzany, nie wiem, co to jest. No i co tam jeszcze mogę powiedzieć o tej pracy? Aha, zdominowana jest, firma jest zdominowana przez obcokrajowców. Chyba sześciu, nie wiem, w tej chwili możliwe, że no, nie, nie liczyłem, ale ze trzydzieści czterdzieści osób pracuje. A tam jednak tych metrów jest wciul. Hektarów, sorry. No i trzeba to obrobić. Także przy zrywaniu pomidorów jest sporo ludzi, przy liściach jest sporo, no czterech nas opuszcza, dwóch Polaków opuszcza i dwóch Mołdawianów. Oprócz tego, no to wiadomo, Rumuni, Bułgarzy, Grek nawet tam robi, draje to kręcenie plantów wokół sznurków. Co tam jeszcze mogę powiedzieć?
No i blisko mam, mam pięć, dokładnie jak ruszałem, oj, poszedł. Jak ruszałem yy, dzisiaj spod domu do firmy, włączyłem sobie, wyzerowałem licznik pięć przecinek sześć kilometra, a do tam, tam, tam miałem prawie osiem. A tam dużej różnicy nie ma, ale im bliżej, tym lepiej. Także na razie jeszcze samochodem jeżdżę, jak się trochę oswoję i pogoda się znormalizuje, ułoży, to na rower i jeżdżę rowerem. No i na razie, słuchajcie, atmosfera jest taka <laughs> lajtowa, no nie ma tam, na, na razie nie ma żadnych, to są dwa dni pracy, no na razie nie widzę żadnych tam, nie, wiecie, fermentów, kwasów i tak dalej. Yy, pomidory są ścinane na razie na grona, widziałem, a później mają być zrywane luzem, tak jak yy, tam, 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 ale nie ma, nie ma tam kanału z wodą, tak jak my wysypywaliśmy, że te pomidory płynęły kanałem bezpośrednio do sortowni, tylko yy, na betonie są takie łańcuchy wbudowane w podłoże. Pod te łańcuchy podczepia się wózki, no i one tam se powoli tym betonem zmierzają do sortowni, gdzie tam pracownicy wkładają je do skrzynek i tak dalej, i tak dalej. To jest na mówię, na teraz, teraz tak to wygląda. To są te takie pierwsze zrywania, bo później już nie będzie, nie będzie ścinania, tylko już będzie zrywania na sztuki. Tak jak, tak jak było tam, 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 tam. No i co? Naprawdę potrzebowałem tej roboty, uwierzcie mi, bo ja nie, ja nie potrafię tak siedzieć w domu. No kurde, już będę miał, ja wiem, żeby na ten pierwszy tydzień to się wymęczę. Ale później jak się znormalizuje mi ten czas pracy, czas odpoczynku, z pieskiem trzeba będzie wyjść i tak dalej, i tak dalej. Gościa będę miał i tak dalej, i tak dalej. To, to wszystko mi się ustabilizuje i będzie naprawdę super. No i pierwsze przelewy będą przychodzić za tą pracę. Jak na razie U W W mi wypłaca, tam też dosyć fajne pieniądze, można było za te pieniądze spokojnie przeżyć. Ale ja nie będę się wygłupiał. I będę też żył, ale troszeczkę inaczej. I mówię, to, to jest dla mnie bardzo ważna sytuacja, że mam tę możliwość słuchania audiobooków bez żadnych kłopotów, a z kamerką to zobaczę, bo ja może być taka sytuacja, że ktoś mnie podpierdzieli i wiecie. Na razie jest spokój, popracuję z miesiąc, zobaczymy jak tak będzie dalej to wszystko wyglądało, może tam jakieś króciutkie takie filmiki, zajawki. No liści na razie ciąć nie będę, chociaż mm, no tam już wspominałem ludziom w robocie w tej nowej, że praktycznie wszystkie prace robiłem i mnie, żadna praca się mnie nie boi, a ja się nie boję żadnej pracy. No i co? osiem minut gadałem, muszę do Lidla pojechać, kupić coś sobie, napoje jakieś do pracy, tam trochę się człowiek jednak poci.
O. Widzę, że ludzi nie ma, to nie lubię w tym Lidlu kupować, zawsze tam kolejki takie. Ale nie wiem, czy wiecie, ludzie z Polski, że tutaj wprowadzili już kaucję na puszki. Nie wiem, czy, no wiem, że od piwa na pewno, że są automaty, jeszcze tego nie widziałem, że są automaty i normalnie tam chyba piętnaście centów za puszkę pobierają. W automacie, yy, w automacie można te puszki zdać, pobrać paragonik i, i pieniążki zostają zwracane. Ale na razie jeszcze nie miałem okazji, okazji wypróbować. Dobra, kończę, jestem już pod sklepem. Trzymajcie za mnie kciuki.